Dzień dobry kochani, mam nadzieję, że mnie słychać. Witam Was w poniedziałek. Jedziemy do pracowni. Tutaj mam moją kolekcję jesienną, ponieważ robiłam jej zdjęcia u nas w domu, bo mamy namiot bezcieniowy. Teraz zabieram ją do pracowni, ponieważ będę robić rolki i inne ciekawe rzeczy, pakować Wasze zamówienia. Zapraszam Was, żebyście byli z nami, ponieważ dzisiaj jest premiera naszej kolekcji jesiennej. Zobaczymy na żywo, jak to wygląda. Pokażę Wam, jak odpalam produkty na stronie. Nie mogę się doczekać, to już za chwilę. Powiem Wam, że jesień jest spoko poza tą pogodą, bo nigdy nie wiem, jak się ubrać, bo wydaje mi się, że jest zimno, a jest gorąco i chwilowo jest naprawdę gorąco. <laughs> W ogóle ściągnęłam rzęsy ostatnio, bo po ciąży mi wypadają i nie ma sensu ich robić. Mówiąc rzęsy, mam na myśli rzęsy doczepiane i zrobiłam sobie laminację rzęs i pierwszy raz dzisiaj pomalowałam tuszem do rzęs. I wydaje mi się, że efekt jest całkiem fajny. Mój mąż oczywiście nie widzi różnicy, ale standardowo jakby czego tutaj oczekiwać. Mimo że on jest raczej taki, że zwraca uwagę na takie rzeczy i widzi różnicę. No ale tutaj nie, ja widzę na szczęście i jest to spoko różnica, także zobaczymy, może będę robić na stałe. Pojedziemy sobie najpierw do sklepu. O, pan niesie maskotkę Patryka ze SpongeBoba, taką wielką, ale cute. Pojedziemy sobie do sklepu, bo muszę kupić rzeczy na jesienną herbatkę, nie bez powodu. Będzie to część kontentu na social media, a jednocześnie mam już ochotę na taką jesienną herbatkę. Oczywiście ja piję od miesiąca już chwilę przy kominku z Czas na herbatę, bo to jest moja najukochańsza herbata ever i właśnie ją będę katować do świąt i pewnie jeszcze dłużej, w zasadzie całą zimę zapewne. Natomiast mam ochotę na taką, wiecie, rozgrzewającą z pomarańczą, z cytryną, z może sokiem malinowym. No nie uwierzycie, jest chyba 7 października i ja muszę włączyć sobie klimę w aucie. It's crazy. Strasznie ciepło. Czy ja przejadę? Nie przejadę na tym czerwonym, zielonym, znaczy się. Fuck. Idziemy właśnie do Tediego, bo Polcia dzisiaj zepsuła nam kabel. Jedyny kabel, który ładuje nasz tablet z jakiegoś powodu. I... O, dem. I właśnie idę po ten kabel, bo on kosztuje chyba 15 zł w Tedim, więc let's go. Kabel kupiony. Teraz idziemy do Biedronki robić zakupy <laughs> na herbatę jesienną.
W ogóle słuchajcie, stała się rzecz niesamowita. Napisała do nas taka pewna ogromna firma, ogromna firma, że potrzebują od nas zamówienia na prezenty dla swoich kontrahentów na święta. I będzie tego multum. I właśnie przygotowujemy dla nich ofertę. Dzisiaj zrobię zdjęcia przykładowych takich zestawów prezentowych, żeby móc im pokazać w tej ofercie. I powiem Wam, że manifestowanie naprawdę działa i afirmacje. Jeżeli robisz to dobrze, jeżeli wierzysz w to, że to się uda, to naprawdę może to zdziałać cuda. Oczywiście to nie jest tak, że ty sobie afirmujesz coś i siedzisz na kanapie i codziennie wracasz po pracy i nie robisz nic więcej. Jakby wiadomo, że się nic nie wydarzy. Jak działasz w temacie, który afirmujesz i który manifestujesz, to czasami pojawiają się sytuacje, propozycje, okoliczności, okazje, które normalnie by się nie pojawiły. I ja szczerze w to wierzę. I dlatego też mamy naszą kolekcję świec afirmacyjnych, ponieważ wiem, że afirmacje działają. Ja też wiem po sobie, bo wiele w życiu przeszłam i gdyby nie afirmowanie i manifestacje, to myślę, że ciężko mi byłoby to przetrwać tak, jak przetrwałam w efekcie, że tak powiem. Nie bójcie się afirmować, nie bójcie się mówić do siebie dobrze, nie bójcie się mówić, że już jest dobrze, że już osiągnęliście to, co chcecie osiągnąć, że jesteście takimi osobami, jakimi chcecie się stać, bo naprawdę uwierzcie mi, że to działa. Jeżeli rano powiesz sobie, że jesteś wartościowa, że jesteś mądra, że wszystko, czego się dotkniesz, kończy się sukcesem, że ten dzień jest przepiękny i pełen możliwości i okazji do rozwoju. No po prostu multum jest możliwości, co możesz do siebie rano mówić. I nie dość, że programuje ci to umysł na cały dzień, dzięki czemu masz lepsze nastawienie do życia, bardziej otwarty umysł na wszystko, co cię czeka, mniej przejmujesz się takimi sprawami przyziemnymi, które cię dotykają danego dnia, to jeszcze dodatkowo otwierasz sobie umysł na wszystkie te rzeczy z zewnątrz, które do ciebie przychodzą. Właśnie jakieś takie zapytania o ofertę, akurat do naszej firmy, właśnie jakieś takie informacje z wszechświata, które mówią ci, że hello, jesteś na dobrej drodze, dobrze, że to robisz, bądź wytrwała, nie daj się. Oczywiście tutaj mówię wytrwała, ale mam też na myśli panów, wiadomo. I jak zaczniecie to robić, to będziecie bardzo uważać, jak o sobie mówicie, I jak do siebie mówicie, bo każde słowo na swój temat wasza podświadomość bierze za pewnik. Czyli mówisz, że jesteś do niczego, że się do niczego nie nadajesz, w głowie, okej, do niczego się nie nadaje, nic mi nie wychodzi, koniec. Siłą rzeczy tak będzie, więc programuj tylko pozytywne rzeczy. Także taki mały wykładzik mój na temat afirmacji i medytacji, będzie o tym dużo, dużo więcej. Dajcie znać koniecznie w komentarzu, czy ciekawi Was ten temat, bo z mężem planujemy naprawdę grube rzeczy w tym temacie, więc oby Wam się to spodobało. Tymczasem jesteśmy właśnie u teściów i idziemy do pracowni. Here we are again, pracownia. Działamy, będziemy pakować te paczuszki. Zaraz Wam pokażę dlaczego. Kolekcja jesienna już śmiga na stronie, także bardzo się cieszę. Teraz możecie sobie spokojnie zamawiać. A ja planuję teraz stworzyć kod rabatowy dla naszych subskrybentów, którzy są zapisani na newsletterze, w newsletterze. Więc muszę ten newsletter jeszcze stworzyć na dziś. No i działamy. Mamy do spakowania 5 przesyłek i 5 zestawów prezentowych, także tym się zaraz zajmiemy, ale najpierw kod rabatowy i newsletter. Także jest co robić. Kolekcja jesienna ogarnięta, teraz zabieram się za pakowanie zestawów na prezent dla klientek. A w zasadzie dla pracowników, nie dla klientów. Dla naszej klientki, która ma pracowników i im właśnie będzie sprezentowywać takie piękne rzeczy.
Tak wyglądają gotowe zestawy na prezent dla pracowników naszej klientki. Uważam, że przeuroczy prezent. W takim zestawie jest kominek zapachowy, są woski sojowe w kształcie akurat serduszek i tea lighty również zapachowe, które są dostosowane do danego zapachu wosków. Teraz będę kompletować Wasze zamówienia i ktoś zamówił po dwie mini świece z każdego zapachu z naszej kolekcji afirmacyjnej, więc to będziemy właśnie robić. Mam tutaj skompletowane praktycznie wszystkie. Mamy szałwię, mamy słodką wanilię, mandarynka i chili, tu, i śliwka i frezja. Nie mamy tych dwóch oklejonych, więc to muszę teraz zrobić i możemy wysyłać. Mój toxic trait jest taki, że jak widzę, że świeca nie jest perfekcyjna, czyli na przykład tutaj nie jest idealnie wygładzona, to zanim ją okleję i wyślę, to muszę ją poprawić. No i co, myślałam, że jeszcze popracuję, ale w efekcie zrobiłam live'a na TikToku i jak to z live'ami bywa, nie było za dużo pracy w tym, <laughs> ale pokazałam całą kolekcję i doszło do mnie, że nie pokazałam Wam naszej kolekcji jesiennej. W ogóle o co chodzi? Tak wygląda nasza kolekcja jesienna. Słuchajcie, mamy trzy różne zapachy. Jesienny spacer, który jest bardzo taki drzewny, troszeczkę nawet męski. Mamy świece w nim oraz woski sojowe, zapachowe do kominka. Mamy również słodką dynię, która jest moim absolutnym faworytem. Słodka dynia pachnie jak świeżo wyjęte z piekarnika ciasto dyniowe. Również mamy syrop karmelowy, czyli zapach topionego karmelu. Wszystkie te zapachy są iście jesienne. Mam nadzieję, że etykiety również Wam się podobają. Starałam się zrobić takie świece, żeby mogły jakby one same służyć jako element dekoracyjny w Waszym domu, razem z różnymi dekoracjami świątecznymi, <laughs> jesiennymi. Więc tak wygląda cała kolekcja. Mam nadzieję, że Wam się podoba i była zrobiona z ogromnym sercem. Kochani, już wracam do domu. Słońce mnie oślepia. W ogóle przepiękny dzisiaj dzień. Chciałam Wam bardzo podziękować za to, że jesteście ze mną. Każdego z Was doceniam z osobna, naprawdę. Każda subskrypcja, każdy like i każdy komentarz jest dla nas naprawdę czymś cudownym, swoistą zapłatą za ten trud, <laughs> który, może nie trud, ale za to, co robimy po prostu. I wiedzcie, że bardzo doceniamy każdego z Was. To jest właśnie to, co chciałam powiedzieć. Tymczasem zapraszamy Was również na nasze social media, gdzie No naprawdę ogrom informacji o nas, o tym, co robimy. Każdego dnia pokazujemy Wam kulisy pracy. Są naprawdę różne nowości, różne promocje, rabaty i tak dalej, i tak dalej. Zabawy, Q&A, wszystko, czego dusza zapragnie. Także zapraszamy tam i z góry dziękujemy Wam za każdą subskrypcję i przede wszystkim za każde złożone u nas zamówienie, bo jest to dla nas czymś cudownym. Po prostu dzięki temu wiemy, że to, co robimy, ma sens. Już niedługo pojawi się e-book, jak wiecie, będą niedługo szkolenia. Do końca tego roku planuję je odpalić. <laughs> Będą to szkolenia online, więc nie musicie być w Krakowie. Życzę Wam wspaniałego, cudownego dnia. Buziaczki!